Hej, witam was ponownie w drugim odcinku huśtawki G T A cztery y, T L A D. Mm, Tym razem zaczniemy od innego eksperymentu. Zobaczymy, czy da się inny pojazd wystrzelić w powietrze za pomocą drugiego. Tym mam tu patriota do wystrzelenia. Mam nadzieję, że on poleci gdzieś daleko. <laughs> O, jak z katapulty. Cudownie. A czemu niby się jeszcze samemu nie wystrzelić? Ja chcę tam, gdzie patriot. Yy, zamawiałem bilet do patriota. Da radę? Nie? Ja chcę do patriota. <laughs> U, u, u. Ja pierdzielę. Jak, jak mnie wywaliło z przedniej szyby? Nie? Nie dam za wygraną. Jeszcze raz. Siadamy i tyłem. Bo przodem chyba jak się najeżdża, to właśnie ten... Mogło, że nam wypaść postać z samochodu. No to trzy, dwa, jeden. Może teraz? Nie? Jeszcze raz? Nie. <laughs> Ja chcę do patriota. Nie, to nie. Wezmę sobie inny samochód. A może sam? O. <laughs> Ja też chcę się pohuśtać. U. O. <laughs> Oj, tego się nie spodziewałem. Huśtawka mnie zabiła. Jak mnie wywaliła. Dobra. Teraz mamy większe działo. Nie jakieś tam małe osobowe. Największa ciężarówka, w-, jaką możemy z-, z-, spotkać w G T A cztery. On jest chyba do przewozu dużych towarów. No, typowy tir. No, ale kurde, no. Chciałbym przejechać. A jak przejadę ich, to może mnie policja gonić. No może jak wysiądę, strzelę im w stopę. A może jednak nie. <laughs> Może sami się usuną. No. Jeszcze G P S będzie mnie wkurzał. No, w końcu, no. Ja... <laughs> Przyciągnąłem go? Tak. Chyba go przejechałem w tej barierce. <laughs> Leży tam. <laughs> Coś szczekałeś do mnie? No myślałem, no właśnie tak myślałem. Dobra, kontynuujmy swoją misję. No, spróbujmy to tamtej, ale chyba się tam się nie zmieszcza, więc będziemy musieli chyba po tej poprawej jednak skorzystać. Mojej prawej, z mojej lewej <laughs> zależy, jak ja siedzę.
No, kurde, co jest? Ale taki kierowca tira to musi mieć fajną robotę. Przejedzie sobie tam z punktu A do punktu B, nikt zawieźć towar. I czasem najechać na huśtawkę. Zarobista fucha. No Johnny, zrób to. Zrób to z ciężarówką. O, właśnie, zmienimy perspektywę, jak nas wywali. O, <laughs> o jak się wbił w budynek. No i jeszcze, jeszcze z takiej kamery, bardzo fajna, to była kamera filmowa. Ale fajnie to wyglądało. Ja chcę jeszcze raz. Wjedźmy teraz od drugiej strony. Może będzie jeszcze fajnie. O, na pełnej kurwie. <laughs> Jak się wiksi. No. Teraz na dwóch kołach. Nie, jeszcze nie. No dobra, poczekam chwilę. Koła się wbiły w jedne rurki. Nie, coś to nie idzie. I słabo teraz ta huśtawka działa. Nie wiem, się fiksuje, ale chyba na duże gabaryty to ona dobrze nie działa. No, o, no, już się coś zaczyna dziać. Ale kurde, jak ona się teraz będzie tylko opierać o jakąś rurkę, ja nie będę miał kontroli nad nią. Oj, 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 boję się o Johnny'ego. Johnny, zapnij pasy lepiej. Bo chyba by jetpackiem... O nie! <laughs> Jak mnie wypieprzyło! I can believe I can fly, I believe I touch the sky. Ja cię kręcę! <laughs> Jeszcze osiągnięcie dostałem. Co to? Roller over. Ja, za jakieś piruety. No, jak na razie to jeszcze lepiej mnie wywaliło niż w pierwszym odcinku. No ale tego jeszcze nie próbowaliśmy. Dwukołowiec. Skuter bodajże chyba to jest. Piaggio, załóżmy. No, jedź. Johnny, nie wyjedziesz? Lubisz motory, a skuterem, no, jak ciota trochę wyglądasz na tym skuterze, tej skórze. <laughs> Oh, sweet Christ, Christ, sweet Jesus. <laughs> Jak go wystrzeliło. Gdzie jest motor? Gdzie jest skuter?
O, jakby to Billy, twój szef Funcio widział, to, to byłby z ciebie dumny. Niczym Adam Małysz, niczym Kamil Stoch, niczym ten Austriak. Jak mu było ten, co skoczył ze stratosfery. No kurde, gościu jest hardcorem. Jeszcze przeżył. To przecież to w górę go wyrąbało na trzecie piętro przecież. I nic, stał bez niczego. No, tu jest na skuterek, trochę już dymi. Chyba, że go nie ws-, nie, nie wsiądziemy już do niego. No, no to wróćmy do jakichś osobówek. Wiem, że już w pierwszym odcinku był taki samochód. No ale trzeba by nie powtórzyć skoku. Może tym razem lepiej nam wyjdzie ten skok. Taki fajny czerwony samochodzik. Słońce świeci, będzie super. O, nie mówiłem? I na torowisko. Great. Teraz poczekajmy na pociąg. Bo jakaś jakaś bajka chyba. Tomek lo-, lokomotywa. <laughs> Nadałaby się tu. Mamy tu kolejny, jeszcze takiego nie testowaliśmy, taki mini samochodzik dwudrzwiowy, podobny do Blisty Kompakta, który będzie za jakiś... Na, po tym samochodzie powinien być właśnie Blista Kompakt, ale zobaczmy, czy tym też się da wyjechać. No kurde, nie wyjadę tym. Niby takie fajne, zwrotne, ale nie wyjedzie jednak po schodach. Ej, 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 trzeba na okrągło jechać. E, a, dla ścisłości ta huśtawka e, właśnie South Slopes, się południowy slop, nie wiem, taka się dzielnica nazywa. Zacznijmy od, od tej strony. Dzień dobry, chciałem się pohuśtać, czy jest możliwość? Czy tylko dzieci? Ja akurat jestem takim małym samochodzikiem, to bym się nadał. Chciałbym po zjeżdżalni, ale zjeżdżalnia jest nudna, chciałbym jednak na huśtawkę. Huśtawka taka cool jest, taka retro, no, no wiecie, no taka prawo, lewo, buju, buju i będzie super, nie? Nie? No proszę. O Jezus kochany, co to się stało? <laughs> Jak tą ciężarówkę mnie wciągło. Nie? Czyli nieczynne? No to dobra, przyjadę innym razem. Hmm, a może nie. Może jednak. No, pokażę dowód, no już podjeżdżam, już tyłem podjadę, pokażę dowód. Będzie okej. Mam rocznik dziewięć trzy, więc jeszcze się mieszczę w granicach wieku. Nie, jednak nie. <laughs> No to dobra, dzięki, na razie. <laughs> <laughs> Jaka beka. Ale mam przód już z-, rozwalony, ale jedzie. Próbujmy. Do skutku, aż rozwalimy do końca ten samochód. No, koło się przyblokowało, przednie. Ale próbujemy, że na trzech. Skręca jedno, dwa tylnie robią napęd. Nie, <laughs> jak mnie popycha, no już mam mnie dość, widzę ta huśtawka. Zmień samochód, pewnie mówi. Ja takiego złoma już nie chcę. Nie przyjmujemy. Musi być nowy model. Ale macha jest... No cudownie. Książkowo rozwalony samochód. <laughs> Może jednak. Uhuhu, dobra. Głupku, to było samobójstwo. Dawaj kasę, dziękuję. Samochód już płonie. No to szukajmy coś nowego. Może też takiego kompaktowego. Nie no właśnie, kompaktowy, Blista, Blista kompakt. No, może tym chociaż wjadę po tych schodach cholernych. Że się, no, dzień się zmienił, już mamy piękne słońce, lepsza widoczność, lepsze perspektywy na loty. No, no to zaczynamy zabawę. Blista po raz pierwszy. Słabo. Iwona Pawlowicz siedem. <laughs> Oh my god. Yy. Wszystkie ławki, nie będzie siedzenia. No to może po raz drugi. No ładnie wyjechał. <laughs> Nope. Może boczkiem. Też będzie fajnie. Na misję noża. O nie. <laughs> Odrzuciła moje zaloty. Ale kochanie, proszę. To ty... Ja tylko raz byłem na zjeżdżalni. <laughs> Raz wlazłem na nią, ale zaraz szybko zjechałem. <laughs> No proszę, daj się pobujać, chociaż ten ostatni raz. Obiecuję, że z tą zdzirą zjeżdżalnią skończę. Nigdy. Kłamiesz, śmieciu. <laughs> Idź do, idź do matki. Mamo, ona nie chce mi wybaczyć. I ma rację. <laughs> Wypierdaj. O, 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 o. Już myślałem, że na torowisku trafię. Głowa mu wystaje. <laughs> Ale wrak, jeszcze większy wrak niż poprzedni. Ja cię... <laughs> Gościu chciał się załapać na autostopa. Gdzie? Chodź tu. Podciąłem. Mamo, daj mi szansę. Jed-, może jednak. Ja zasługuję na nią. Idź do zjeżdżalni. Ona jest darmowa. Nie to, co moja córka. <laughs> Ale się burzy, ale się nawpieniła ta teściowa, ale się wpieniła. Ale się wiksi, ale się trzęsie. Jakby kofeiny nie wiem ile wypiła. No. No. Focha szczeliła, teraz nie chcę nic zrobić. Ach, ale strzela, ale, ale bombarduje. No shit, nie wyjdzie. Może inaczej? No, teraz. Szparkę wjechałem. Halo? Kuku, wtopiłem się w tłum. No może teraz? Nie, jeszcze nie, może nie, tak, nie. <laughs> Wow. Dobra, to już nie wracam. Nie mam po co. Dzień dobry. Bo... Nie jedźcie tam. No mówię, nie jedź tam. <laughs> Nie, jeszcze nie dam za wygraną. Muszę jeszcze raz się wybić. <laughs> Oj, palę się. Na pomoc! Palę się! Mamo, ratuj! Dobra, wysiadam. Mamo, zostawię ci płonący prezent. Dobra, kochani, to byłoby na tyle. Yy, jeszcze pojawi się trzeci odcinek w kolejnym dniu. Ja wam dziękuję za przyjęcie <laughs> fajn- tej serii, miniserii, bo to na specjal z okazji pierwszych urodzin YouTube'a. Sebax kropka p l. Odwiedzajcie mojego Facebooka, a jeszcze... <laughs> Mama się pozbyła prezentu. <laughs> Mamo, czemu już się pozbyłaś? Na razie, cześć.